No i witam w takim nieco nietypowym w tym okresie filmie. Pokażę tą młodzież, która jest aktualnie w razie czego dla chętnych dostępna. Tu mamy na ziemię wszystkie zrzucone, na podłodze. Uczą się, radzą sobie już coraz, coraz lepiej. Powiem tak, z każdej parki mogę odstąpić po jednej sztuce. Jest ich tutaj łącznie, myślę, bo część jest jeszcze troszeczkę mniejsza w miskach, ale jakby ktoś chciał, to może sobie ewentualnie te z misek zamówić. Wszystko na zasadzie takiej, jeden zostaje dla mnie, jeden jest ewentualnie dostępny. Gabiemu się tutaj widzę ewidentnie któryś młody nie podoba. Tak one się mniej więcej prezentują. Po czym mamy tutaj młode. No młode są tutaj kompletnie po całym rozpłodzie. Nie ma tutaj na podłodze jedynie bodajże 4 czy 5 par, które są troszeczkę młodsze. Młodziki odkarmione bardzo ładnie. Dodatkowo <laughs> bardzo ekwilibrystyczne, fajne barwy. No tak jak mówię, to są ptaki, które u mnie latają. Tutaj ich rodzice to przeważnie albo dzieci jakichś wybitnych lotników, czy moich, czy bliskich kolegów, jak Piotrka na przykład. Czy tutaj są młode po Gabim, czy są młode po jego dzieciach, bo tutaj wiadomo, ja sobie rozhodowuję troszeczkę tą rodzinę. No nie powiem, powiem od razu tak, jeżeli chodzi o młode po Gabim, no mam już troszeczkę dla siebie uhodowanych, jakieś tam kolejne jajeczka mam podebrane, jest tam może jakiś w planie projekcik, więc po nim jednego młodego mógłbym odstąpić teraz. Powiem tak, samica, z którą on jest aktualnie, to jest matka między innymi samczyka, który miał teraz jedyneczkę na pierwszym locie i był wcześniej najlepszym lotnikiem w kategorii F w oddziale 2 lata temu. Tak więc ona już też pokazała. Po nim są takie burę niebieskie, takie ciemne niebieskie ptaszki. One się tam chyba w rogu schowały. Jeden jest tutaj schowany zaraz za tym niebieskim i drugi jest tutaj obok tego pstrego.
Gdyby ktoś chciał, aczkolwiek mówię, od razu uprzedzam, że młode po Gabim, no to jest troszeczkę inna półka cenowa. To mówię od razu. W razie czego zostaną dla mnie, ja bardzo chętnie je dla siebie zostawię, ale jeżeli ktoś byłby chętny, po prostu mówię, jeden jest dostępny. Tutaj są między innymi po Andaluzie, widzimy taki czerwony wyszedł, drugi płowy, ten taki pstry wyszedł po kolejnej córce tego najlepszego rozpłodowca u Piotrka. Ten czerwony prawdopodobnie zostanie u mnie, no chyba że ktoś mnie zabije i da jakąś fajną propozycję, bo to jest znowu braciszek tego, który miał jedynkę po tym samym samcu, czyli po trzysetce. Trzysetka to jest ten tutaj ciemny samczyk. On już między innymi jest ojcem drugiej lotniczki okręgu. No i tutaj takie dwa młode specjalne, jeżeli ktoś byłby zainteresowany jednego z nich. Specjalnie je tutaj zostawiłem wyżej. Dwa takie niebieskie białolotki. Jeżeli ktoś by chciał, to jeden z nich również byłby dostępny. No są to młode po olimpijskiej dwunastce, czyli po najlepszej lotniczce okręgu z zeszłego roku. A jej partnerem jest mój siwy białolot od Piotrka, syn dwóch najlepszych lotników oddziału z Duńska Wola w kategorii A i B. Mam takiego i synka, i córę po tym samczyku, po tej parze Piotrka, które tak super latały. No i tutaj on jest aktualnie naparowany na olimpijską. Mam dla siebie już też oddzielone, więc w razie gdyby ktoś był chętny, to z nich również byłby któryś dostępny. Fajne dwa kluski, takie fajne byczki, wyrośnięte ładnie, dwa białolotki. Aczkolwiek tu też mówię, no tutaj jeżeli ktoś by je któregoś z nich chciał, no to naprawdę jakaś poważna, poważna propozycja musiałaby paść. Młode, myślę, prezentują się naprawdę bardzo fajnie. Gładziutkie, równiutkie. Aż miło popatrzeć. Na pewno w tym roku nie narzekam absolutnie na młodzież. Ten jest, mówię, ciekawy egzemplarz. Jeden taki już pojechał w tym roku w góry. Wyszedł drugi po Andaluzie i po rudej. Po rudej kicie. Są tutaj też młode po czuprynce między innymi, czyli też córce wybitnych lotników kolegi Czupryniaka. Powiem szczerze, bardzo ładne młode rosną. Bardzo ładne młode po nich wychodzą. Tutaj jest ten nakrapiany, to jest akurat braciszek tego czerwonego takiego dziwoląga.
Tak jak mówię, młodzież spaceruje sobie w najlepsze. To jest taka młodzież do wysyłki, jak najbardziej już teraz nawet w środę. Gdyby ktoś był zainteresowany, to zapraszam. Numer do mnie znacie, jest na początku filmu i zaraz będzie również na końcu. Gdyby ktoś chciał, może zadzwonić. A, jeszcze pokażę te, które są troszeczkę młodsze w celach. Są między innymi jeszcze młode po mamusi 632, czyli po tej szpaczce. Jest jeden czarny. Jest jeden czarny. Ja u siebie też mam z pierwszego lęgu dwa czarnuchy. Ten ma tutaj jeszcze jakieś białe pod spodem. A drugiego mamy też takiego dużego gamonia rudego granoska. Bardzo fajne młode, aczkolwiek te też by były ciutkę droższe. Co tu jeszcze jest ciekawego? No, tutaj jest stary szpak. Po starym szpaku też z pierwszego lęgu mam dwa młodziki. Tu mamy dwa kolejne, jest jeden szpaczek i jeden niebieski białolot. W pierwszym lęgu było identycznie, no ale one potrzebują jeszcze około tygodnia. Co tu jeszcze? Po dziwaku. Po dziwaku jest jeden płowy i jeden dryst, ale to jakby ktoś chciał na przyszłość. Po dziwaku i po córce Gabiego. I mamy jeszcze... Tutaj nie ma. A, i po rudym jeszcze są. Rudy. Rudy, syn najlepszego lotnika oddziału z Duńska Wola. Po nim jest rudy pstry. Też mam takie już dwa odsadzone. A drugi jest jakiś niebieska samiczka. A tutaj stara samica. To jest od kolegi Mariusza Tosika. Ode mnie tutaj z oddziału. Też z bardzo fajnym pochodzeniem samiczka. Zobaczymy, co to będzie. Gabiego musimy pokazać. Młode zrzucone, to wtedy będę mógł już sobie posprzątać na spokojnie w celach. I jeszcze raz krótki rzut na nie, jak one się prezentują. Tak wyglądają. Jeżeli, tak jak mówię, ma ktoś ochotę, można zadzwonić, można zapytać, można się ewentualnie dogadać. I jeszcze jeden krótki rzut na te dwa skurczybyki po olimpijskiej. Widać samczyk i samiczka raczej będzie. Ten tu przy pojniku raczej samczyk. One bardzo takie duże, potężne wychodzą. Ja te, które mam rozdzielone. Miło patrzeć. Takie to polecam, szczerze mówiąc, do rozpłodu. Bo naprawdę pochodzenie bombowe, a dodatkowo i cieszą oko. Tyle ode mnie na dziś. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jak coś, to zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.